Warszawa to finaliści tegorocznych mistrzostw w kategorii młodzieży starszej. Kolejna para to para 37, Mateusz Dorot, Karolina Antczak, Tempo Wrocław. Brawa dla nich. 42, Damian Kardasiński, Magdalena Pechner, Forte Top Dance Warszawa. 47, Bartosz Lewandowski, Anna Wałachowska, Duet Warszawa. 57, Patryk Wiśniewski, Paulina Mrówczyńska, Tiger Team z Łodzi. I finaliści z numerem 58 to Patryk Woźniak, Justyna Polakowska, reprezentanci warszawskiego klubu Forte Top Dance. Powodzenia w ostatnim tańcu tego najważniejszego finału w tym roku. Ileż energii i emocji niósł ten jive. Brawa dla nich. Dziękuję komisji sędziowskiej za długie 2 dni pracy, wytężonej pracy. Thank you, judges. Żegnamy pary młodzieży starszej.